Serdecznie witam. Zapraszam do pochylenia się nad Ewangelią świętego Marka. Będzie to rozdział 6, wersety od 30 do 34. Apostołowie właśnie wracają z misji, na którą wysłał ich Jezus Chrystus. I co się dzieje dalej? Werset 30. Kai synagontai hoi apostoloi pros ton Jesun, kai apengeilan auto panta hosa epoiesan, kai hosa edidaksan. Kai synagontai i gromadzą się w czasie teraźniejszym, synago, schodzić się, zbierają się, hoi apostoloi, apostołowie. Wiemy, że przedtem, na początku szóstego rozdziału Chrystus apesteilen rozesłał, posłał wysłanników i ci właśnie wysłannicy, zwani właśnie apostoloi, czyli apostołowie, gromadzą się z powrotem pros ton Jesun, u Jezusa, z Jezusem, kai apengeilan, apangello. Angello to jest ogłaszać. Apangello to jest apod odogłaszać, czyli niejako zdawać sprawozdanie, opowiadać, opowiedzieli, bądź też, ale z tym podtekstem właśnie, że zdali sprawozdanie. Auto jemu, panta hosa epoiesan, wszystkie rzeczy, które uczynili, kai hosa edidaksan, i które nauczali. A więc zdają relacje, bo pamiętamy, że Jezus kazał im zarówno czynić, czyli uzdrawiać chorych, jak i nauczać, czyli wzywać do radykalnej przemiany wewnętrznej zwanej metanoja. I teraz oni opowiadają o tym, że właśnie dokładnie to, co Jezus im polecił, uczynili. 31 werset. Kai legei autois, deute hymeis autoi kat idian eis eremon topon, kai anapausasthe oligon. Esan gar hoi erchomenoi kai hoi hypagontes polloi, kai ude fagein eukairun. Kai legei autois, i mówi im. Deute hymeis. Deute to jest takie wyrażenie przysłówkowe w liczbie pojedynczej deuro, liczba mnoga deute, no, hejże, ho, takim idźcie, no wyruszajcie, takie zawołanie można powiedzieć, bardzo, bardzo takie potoczne. Pójdźcie, hejże, hymeis autoi, wy sami, wy właśnie, kat idian, według danej jednostki samego siebie, według własnego siebie, czyli chodzi o to, że osobno, idźcie każdy osobno, Eis eremon topon. Topos, miejsce, na miejsce. Eremon to będzie od eremos, to jest odludne, puste, gdzieś ustronne, opuszczone, samotne. Z tego wywodzi się później słowo eremita w tradycji chrześcijańskiej. Erem, miejsce, gdzie właśnie eremita, czyli pustelnik, żyje w bliskości Jezusa. A więc na miejsce pustelnicze, można by powiedzieć, udajcie się do pustelni. Kai anapausast he oligon. Anapało to znaczy zatrzymać coś, ale jeżeli nie ma przedmiotu, to znaczy odpocząć. Odpocznijcie, przerwijcie, zatrzymajcie tą waszą pracę, przerwijcie, w sensie odpocznijcie, oligon trochę. A więc ten odpoczynek ma być umiarkowany, niedługi. Esan garchoi erchomenoi kai hypagontes polloi. Byli bowiem erchomenoi przychodzący, chodzi mowa o tych ludziach, byli bowiem ludzie przychodzący, kai hypagontes, hypago i odchodzący, polloi liczni. Wielu było bowiem, którzy przychodzili, którzy odchodzili. Kai ude fagein eukairun. I nawet fagein jeść, eukairun, i nawet nie jeść mieli czas sposobny. Ten czasownik eukaireo, kairos to jest czas, czas właściwy, moment właściwy, eu to jest dobry, czyli nie mieli, ten czasownik, po polsku i w jednym słowem nie da się tego wyrazić, eukaireo, czyli mam sposobność czegoś, mieć okazję do czegoś, mieć czas właściwy na coś. Czyli oni nawet nie mieli sposobności, nie mieli możliwości spożyć posiłku, jeść. 32 werset. Kai apelthon eis to ploio, eis eremon topon, kat idian. Tutaj mamy spełnienie tego, co Pan Jezus powiedział, właśnie dosłownie i odpłynęli, odeszli, ab erchomai, tu jest w aoryście asygmatyczne, więc odeszli, oddalili się, entoploio, w łodzi, eis eremon topon, na miejsce pustynne, kat idian, osobno. A więc dokładnie to, co mieliśmy w poprzednim wersecie słowami Jezusa, teraz zostaje wypełnione. I 33 werset. Kai eidon autus hypagontes, kai epegnosan polloi, kai peze apopasan ton poleon sin edramon ekei, kai proelthon autus.
Kai eidon autus i zobaczyli ich w liczbie mnogiej, czyli te tłumy, ci liczni ludzie, którzy tam szli za Jezusem, zobaczyli ich, tych apostołów, hypagontes, odchodzących, oddalających się, kai epegnosan, epiginosko, to jest rozpoznać, zorientować się, zauważyć. I zauważyli polloi, liczni to się ludzie, kai pedze i pieszo, apo pason ton poleon z wszystkich miast, syn Edramon, syn Trecho, to jest biec, syn Trecho zbiec się w jedno miejsce. A więc zbiegli się z wszystkich miast, ekej, tam, w to miejsce, dokąd odpłynęli, kaj proelthon autus, i wyprzedzili ich. Zanim oni jeszcze tam dotarli, już tam były te tłumy tych idących za Jezusem. I 34 werset. Kaj exelthon iden polyn ochlon kaj esplanchnisthe ep autus. Hoti esan hos probata me echonta poimena. Kaj erksato didaskein autus polla. Kaj exelthon eiden polin ochlon. I wyszedłszy, teraz mamy już opis nie apostołów, tylko samego Jezusa, domyślamy się, on razem z nimi łodzią płynął. On wyszedłszy, zobaczył polin ochlon liczny tłum, kaj esplanchnisthe. Ten czasownik splanchnidzomai, bardzo ciekawy, ważny, on ma w tle ten hebrajski rdzeń racham, czyli wywodzący się od rachamim, czyli te wnętrzności człowieka, które w języku greckim splanchma się nazywają, odpowiednik hebrajskiego rachamim. I to splanchnidzo to znaczy, że poruszają się czyjeś wnętrzności, poruszyły się jego wnętrzności, czyli wzruszył się, po polsku byśmy powiedzieli. Biblia Tysiąclecia tłumaczy, w tym miejscu zlitował się, ale tu jest położony ten nacisk, ten bardzo emocjonalny wymiar działania Jezusa, czyli on wzruszył się, doświadczył wzruszenia ep autus nad nimi, nad tym tłumem, który właśnie przyszedł tam, uprzedził go. Hoti esan, gdyż byli hosprobata me echonta poimena, jak Owce, probata, me echonta, nie mające poimen, to jest pastor, nie mają pasterz, nie mające pasterza. Jak owce nie mające pasterza. To jest cytat, który pojawia się w księdze Ezechiela, ale też paralelny fragment też w księdze Liczb, Judyty, Drugiej Kronik, ale właśnie fragment z Ezechiela. Jak owce nie mające pasterza. Kaj erksato didaskein autus polla. I wziął się za nauczanie ich, zaczął nauczać ich. Ten archomaj czasami, czyli rozpocząć, ale w znaczeniu podjąć się czegoś, wziął się za nauczanie ich polla, to jest od polis, liczny, wiele, ale w rodzaju nijakim, liczbie mnogiej, czyli wiele, że w domyśle różnych rzeczy, wiele treści zaczął ich nauczać. Tutaj tak się zastanawiam w tym fragmencie, szczególną uwagę przykuwa ta sytuacja, że tam, gdzie Jezus udaje się z apostołami, zwłaszcza, że tutaj ewangelista mówi o tym, że apostołowie właśnie udają się tam na miejsce pustynne, ale wielu wyprzedziło ich, wielu słuchaczy Jezusa wyprzedza już apostołów, zanim oni tam dotarli, to już tam oni są i czekają na Jezusa. I tak ja sobie myślę, że w Kościele dzisiaj też doświadczamy tego, że czasami wiele intuicji humanistycznych świata wyprzedza to, co Kościół rozeznał, i Kościół musi dopiero później dopłynąć tą swoją łodzią na to miejsce, gdzie już Jezus poprzez intuicję, którą wlał w serca ludzi, czasami niewierzących, czasami innych religii, już tam zaprasza, żebyśmy i my też zaangażowali się. Tak było przecież w XIX wieku, kiedy wobec problemu wyzysku społecznego, pracy, najpierw pojawiły się różne ideologie, które starały się w jakiś sposób dać odpowiedź na tę niesprawiedliwość społeczną. Dopiero później Leon XIII wydaje swoją encyklikę, no i właściwie zwieńczeniem dopiero Laborem Exercens Jana Pawła II będzie tym nadążeniem Kościoła za tymi intuicjami i problemami, które pojawiły się w świecie. Podobnie w czasach dzisiejszych zauważmy, że jeszcze kilkanaście lat temu kwestia ekologii, troski o to nasze środowisko, naszej planety, no była czymś ważnym dla Zielonych, dla Greenpeace'a i tak dalej, i tak dalej. Teraz dopiero Kościół, oni jakby wyprzedzili tą intuicję, którą Jezus pragnie nam wlać. Dopiero teraz Kościół powoli dochodzi do tego i papież Franciszek odkrywa i włącza Kościół też w to, do czego Jezus Chrystus zaprasza nas, czasami nawet bez naszej wiedzy, czasami też poprzez innych ludzi nawet poprzez niewierzących, nawet czasami może poprzez tych, którzy czasami walczą z Kościołem, bo na przykład oczyszczenie Kościoła z naleciałości tak zwanego klerykalizmu, no, było czymś, co zaczęli no, ludzie ateiści dopiero. Oni byli pierwszymi antyklerykałami. Teraz papież Franciszek, chcąc oczyścić Kościół właśnie z tej kastowości, z tego wewnętrznego jakiegoś podziału, jaki wprowadza klerykalizm, no dopiero zaczyna to wprowadzać w jakiś sposób dopływa. Dopływa łodzią właśnie do tego miejsca, gdzie już inni wcześniej przybyli.